Hello, and welcome to the Enrichment Center.
A, ściął się, Boże. <laughs>
Chodź. W takim chacie.
To rozumiem, że ja to mam zrobić, rozumiem.
O. Co robi? Czemu tam się nie da wejść?
Gdzie jesteś?
W tunelu!
Chodź tu!
<laughs> Chodź!
No jak ty to robisz? <laughs> O Jezu.
Chodź!
Aha.
Co to ty łapiesz?
O.
<laughs> Czekaj, to ja ci położę tu.
No, daj mi to w końcu!
<laughs> Chodź!
O, no w końcu.
O, dało się. Pięknie.
No. O Jezu, kurde. O, o, o. O. No, kurczę, nie nam nie ma na suficie.
No właśnie.
Uiii, o Jezu. <laughs> O.
No, prosto.
O, widzę siebie. Tak podwójnie. Czekaj. O. Ui, no. Odsuń się! To moi...
O.
<laughs> O Jezu.
Dobra, idziemy. O, czekaj.
<laughs>
A, to... Gdzie ja jestem?
O, o. Dobra, to ty tam stoisz, ja to robię.
Mhm. A jak to było? To co tutaj jakoś tak tutaj i to tutaj i to tutaj.
Po prostu tam stój.
To.
Ja tu robię. Ty robisz...
Tu.
Nie, tam, tam, albo nie.
Gdzie? Kurde.
Czekaj, nie, czekaj, to... Tam, nie, czekaj. <laughs> Oh my god, nie.
Co?
Ja muszę tu pomyśleć, bo to idzie źle. I tam na dole jest, tam na dole jest, chyba tam na dole jest, to nie tam jest na dole, tam jest na dole.
Czekaj, tutaj jest jedno, a tu jest jeszcze. Czy to było? A może tu?
No właśnie to zrobiłaś.
No to... I co jest? Gdzie to poleciało?
No tam leci gdzieś, nie wiem.
A. Czekaj, to może tak o.
Czekaj, czekaj. Leci piłka! Nie. <laughs> A, już chyba wiem, już wiem, tak, już wiem, już wiem. Nic nie rób. Siedź tam. Zrób tam.
No dobra.
No zrób tam, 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 tam. Dobra, już kapuję, już wszystko kapuję, już wszystko.
O nie.
Chodź tu.
Już spadłem.
No i coś ty zrobił!
Dziękuję. O, nie zrobiłem.
No i co teraz? Idź tam znowu.
No jestem tam znowu. Przejdzie to było.
A.
No co ty mi...
Czekaj, jeszcze raz.
Ale refleks masz normalnie.
Cicho.
Już spadła piłka.
Adzia!
Druga. Jezu, jak się odbiła.
Ja to biorę, bo ty zepsujesz piłkę. Masz nie brać tej piłki, bo ja... No.
No daj no.
Jezu, dobra, idź. Oh my god.
A, przez bramkę.
Nie.
Nie. O. Uważaj, 3.
<laughs>
No co?
A! Dobra, ja. Ja. Ja.
No, ale nigdy nie da się.
Ja. Ja.
No ale nie no.
Ja. <laughs> No i ja to robię.
Jak to można to zrobić? Ja też tutaj zrobię.
Okej.
Kiedy?
<laughs> Dobra, rób no. By miało łatwiej. No idziesz tam. Idziesz tam. Idziesz tam na drugiej. A! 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 No! Jezu. <laughs> Co się pchasz? Ja to robię.
Nie zmieścimy, dobra. No idziesz. No.
Tylko żeby nie zepchnij. Gotowy?
Czekaj.
Gotowy?
Czekaj, czekaj, no. No gotowy.
Łapaluj! Jej! Oh my god! Nie!
Just stop flailing around with my content.
Jest. A to jest.
Nie! Uciekać! Uciekać! <laughs>
It appears you're developing human traits. The worst human traits.
Aha, aha. O, nie! Nie! O! Kurde! Jeszcze raz tak zrobię, to... O! Idź. A jak ja to zrobię, to co?
Dobra, koniec.
Czekaj.
<laughs> Jak to wygląda? Dobra, dalej.
<laughs>
O. <laughs>
Dobra, już, koniec, stop!
Koniec, o. Coś płytkę ma.
Adzia! Uciekaj szybko, szybko, uciekaj, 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 to uciekaj,
Uciekaj!
In just a moment, the word blah will be repeated over and over again.
uciekaj tu! Jej! Przytulmy się jeszcze tam na koniec.
If at some point you hear a number rather than the word blah, ignore it.
<laughs> Dawaj! Ej, nie mogę, nie mogę!
It is not important.
Aaa! Uciekać, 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 uciekać!
<laughs>
A!
Gdzie tu uciekasz? No?
O! Widziałam, co tam jest na tym, no tam teges, no. Teges. <laughs> Nie, i się ładuje, i się ładuje, i się ładuje, i się, jest jeden SPS, jej, jeden SPS.
Wow.
Jej.
Teraz
Teraz, który rozdział?
ten pierwszy.
This is the Computer Intelligence Training.
Czekaj. Trzeci.